Dzień dobry. Dzisiaj chcę kontynuować proroctwa, które wypełniły się dosłownie i to wypełniły się w ostatnich godzinach Jezusa na ziemi. To jest, to są kolejne z tych dwudziestu dziewięciu, które wypełniły się w ostatnich dwudziestu czterech godzinach życia Jezusa. I chciałbym zacząć od takiego proroctwa z księgi Izajasza, napisanej siedemset pięćdziesiąt lat przed wydarzeniami, które później, które właśnie siedemset pięćdziesiąt lat później miały miejsce. Izajasza pięćdziesiąt trzy dwanaście mówi tak. On poniósł grzechy wielu i oręduje za przestępcami. Ciekawy fragment, co? Że ktoś poniesie grzechy wielu. Ciekawe jest to w tym proroctwie, że ono wyjaśnia tak naprawdę cel przyjścia Jezusa i Jego śmierć na krzyżu. Bo to z powodów naszych grzechów Jezus umarł na krzyżu Golgoty, a nie z powodu tego, że Żydzi go nienawidzili, czy Rzymianie, tak? Czy Rzymianie go ukrzyżowali. Nie, On poniósł grzechy wielu. On poniósł grzechy tych, którzy w przyszłości albo i wcześniej uwierzą w Niego, uwierzyli w Niego, tak? Uwierzyli czy uwierzą w Niego. On nasze grzechy poniósł, tak? I co więcej, nawet wisząc na krzyżu, oręduje za przestępcami. To jest niesamowite, słuchajcie. Jezus wisi z naszych, z naszej winy, wisi na krzyżu, a jeszcze tam, patrząc na ludzi, którzy szydzą, wygrażają mu i prześmiewają się z niego, on patrzy na nich i mówi: Ojcze, wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Myślicie, że dzisiejszy, dzisiaj Jezus zareagowałby inaczej? Gdy my odrzucamy Jego ofiarę, gdy próbujemy, nie wiem, unieważnić Jego ofiarę albo umniejszyć ją, gdy próbujemy dodać do Jego ofiary nasze wysiłki? Zachowujemy się tak jak ci, którzy tam stali pod krzyżem i się prześmiewali, wygrażali. A, a z Jego ust możecie usłyszeć tylko jedno. Ojcze, wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Ja dokona-, dokonałem całego dzieła, ja umarłem za nich, a oni tego nie doceniają, nie przyjmują w pełni zapłaty, którą ja za nich zapłaciłem. Rozważcie to dzisiaj, to proroctwo w waszych sercach. Kolejne, gdzie odrzucony Mesjasz, Mesjasz będzie odrzucony przez własny lud. I to jest też z Izajasza pięćdziesiątego trzeciego rozdziału, tym razem werset trzeci. Wzgardzony i odepchnięty przez ludzi mąż boleści, oswojony z cierpieniem jak ktoś, przed kim się twarze zakrywa, wzgardzony tak, iż mieliśmy go za nic.
Wyobrażacie sobie, jak wyglądał Jezus po biczowaniu z koroną cierniową, jak wyglądał Jezus wiszący jak kupa mięsa na zakrwawionego mięsa na, na krzyżu? O, był wzgardzony, naprawdę. Ludzie nie chcieli patrzeć nawet na niego, bo stwierdzili, tak, on jest tak zły i, i to jest tak potępiony, widocznie bardzo podpadł Bogu, tak? Należało mu się. Wzgardzony, także mieli, mieliśmy go za nic. Jezus przyszedł do tych, do swoich, a swoi go nie przyjęli. Dzisiaj Jezus też chce przyjść do ciebie, do twojego życia, do twojego serca. W objawieniu Jana jest powiedziane, że Jezus stoi u drzwi naszych serc i kołacze, tam puka po prostu. Pogardzisz takim Jezusem? Też wzgardzisz Nim, Jego ofiarą, jaką poniósł w cierpieniach na krzyżu Golgoty? Przemyśl to, naprawdę poważnie to przemyśl. Znienawidzony bez przyczyny. Liczniejsi od włosów mej głowy, nienawidzący mnie bez powodu. Psalm sześćdziesiąty dziewiąty, piąty werset. Nienawidzą go bez powodu. Czy Jezus zasłużył na tą śmierć? Słuchajcie, uzdrawiał, wyzwalał ludzi opętanych, głosił dobrą nowinę ubogim. I to była jego wina. Dlatego został ukrzyżowany. Z powodu naszych grzechów został ukrzyżowany. Jest wielu ludzi dzisiaj też, którzy nienawidzą Jezusa bez powodu. Naprawdę nie, nie mają... Jezus nigdy nic złego im nie zrobił, a oni po prostu na imię Jezus aż się pienią. Zastanawialiście się kiedyś nad tym? Jak to jest? A więcej jest niż włosów na głowie nienawidzących mnie bez powodu, powiedział Jezus. Dalej, to wszystko jest o, mowa o Jezusie, gdy tak naprawdę te ostatnie godziny, gdy On wisi już na krzyżu. Psalm trzydzieści osiem, dwanaście mówi: przyjaciele moi sąsiedzi stronią od mojej choroby i moi bliscy stoją z daleka. Pod krzyżem Jezusa, najbliżej Niego, stali Jego wrogowie. A oni, oni tak naprawdę prześmiewali się, kusili Jezusa, szydzili sobie jeszcze w tych ostatnich godzinach, gdy On tam wisiał. Jego bliscy jak byli, a wiemy, że było tam kilka niewiast i Jan, stali z daleka, bali się. Bali się podejść, by ktoś czasami nie skojarzył ich z Jezusem. Czy czasami my się też tak nie wstydzimy Jezusa, tak? Czasami się nam chyba też to zdarza. Ale czy warto się wstydzić Jezusa? Gdy Jezus wisiał na krzyżu, wielu się Jego wstydziło.
Kolejne proroctwo. Słuchajcie, to jest te proroctwa z psalmów, one zostały napisane tysiąc lat przed przyjściem Chrystusa. Wyobrażacie sobie? Jakie precyzyjne są te proroctwa? Kolejny psalm, kolejne tysiąc lat wcześniej. Psalm sto dziewiąty, dwudziesty piąty werset mówi: Dla tamtych stałem się urągowiskiem, widząc mnie potrząsają głowami. To potrząsanie głowami oznacza tak naprawdę, że przeklinali go i wygrażali mu i po prostu stwierdzili, och, spotkało go, na co zasłużył, z wściekłości, tak? Tak się zachowywał tłum, który otaczał krzyż Jezusa. To nie był krzyż ludzi, to nie był, to nie była grupa ludzi, którzy płakali, ojejku, biedny Jezus tam umiera. Nie. To byli ludzie, którzy wygrażali pięściami. Nienawiść. To było w sercach tych ludzi. A Mesjasz umierał za nich. Kolejne proroctwo, znowu tysiąc lat wcześniej, Psalm dwudziesty drugi, osiemnaście. Oni wpatrują się, sycą mym widokiem. Hmm? Przyszli na widowisko, na przedstawienie. Czy czasami my dzisiaj nie jesteśmy podobni? Też lubimy krwawe filmy oglądać, nie? A wtedy nie było filmów, wtedy nie było tak często teatrów, tak? Więc dla ludzi to było niesamowite widowisko. Widzieć ukrzyżowanie, widzieć mękę ludzi, widzieć ich śmierć i konanie, tak? Ludzie stali tam, obserwatorzy obserwowali. Nie bądź biernym obserwatorem, tak? Spójrz na Jezusa i zrozum, że ten Jezus, który tam wisi, umarł, umiera tam w twoje miejsce. Rozumiesz to? Nie bądź biernym obserwatorem, tylko widzem. I jeszcze jedno proroctwo dzisiaj. Psalm dwudziesty drugi, dziewiętnasty mówi tak. Moje szaty dzielą między siebie i los rzucają o moją suknię. Wyobrażacie sobie, że ten fragment wypełnił się dosłownie? Ponieważ różne szaty, które Jezus miał na sobie, no żołnierze, widocznie było ich kilku, porozdzielali między sobą, ale tuniki, która była najcenniejsza, no nie mogli, nie mogli ją na cztery części rozciąć i tak, bo to, bo straciłoby to sens. Ona była, ona była szyta z góry na dół, tworzyła całość. Dlatego co zrobili żołnierze rzymscy? Rzucali losy o nią. Zwycięzca zabiera wszystko, tak? Fajna zabawa pod, pod krzyżem Chrystusa, tak? Te, to wydarzenie zostało napisane tysiąc lat przed przy urodzeniem się Chrystusa. Wyobrażacie to sobie? Tysiąc lat wcześniej.
Piękne są proroctwa. I dosłowna, dosłowne, dosłownie się wypełniają. Zauważyliście? Tu nie ma żadnych alegorii, żadnych e, ukrytych, tajemnych słów, tak? One dosłownie się wypełniają w Jezusie Chrystusie, który wisi na krzyżu. I kolejne, o kolejnych proroctwach, które, bo to jeszcze nie wszystkie, usłyszycie w następnej pigułce, do której Was zapraszam serdecznie.